Cześć, z tej strony Chmura mówi, a dzisiaj przyjrzymy się milionerom ze Stanów Zjednoczonych i ich rzekomym sekretom, które do bogactwa mają zaprowadzić. Niedawno opowiadałem tutaj o książce pod tytułem Śmierć z zerem na koncie, w której autor usilnie starał się mnie przekonać, że oszczędzanie zbyt dużej ilości pieniędzy mija się z celem, jest nielogiczne, nieefektywne i jednym słowem durne. I teraz, po przeczytaniu sekretów amerykańskich milionerów, postawiłbym naprzeciwko siebie autorów obu książek i obserwował, w którym momencie ich dialog rozjedzie się w dwa totalnie różne kierunki, bo o ile Perkins w Śmierci z zerem na koncie uczy skutecznego rozstawania się z pieniędzmi, o tyle Stanley i Danko w sekretach wręcz wciskają czytelnikowi ideę oszczędzania i życia poniżej naszych możliwości finansowych. I takie też podejście jest mi daleko bliższe, ale o szczegółach opowiem Wam za chwilę. Teraz opis książki, który znajdziecie na jej odwrocie. Większość ludzi ma o bogactwie całkowicie fałszywe pojęcie. Bogactwo nie oznacza bowiem, jak się powszechnie mniema, wysokich pensji czy zarobków. Jeśli nawet zarobiłeś dużo pieniędzy, lecz wszystko, co zarobiłeś, wydałeś, nie staniesz się ani odrobinę bogatszy. Majątkiem jest tylko to, co udało ci się zgromadzić, a nie to, co wydałeś. W jaki sposób ludzie stają się bogaci? Spadek, szczęście w interesach, dyplom prominentnej uczelni czy nawet inteligencja rzadko są źródłem powstawania fortun. Bogactwo i majątek jest najczęściej owocem ciężkiej pracy, uporu, systematyczności, a w jeszcze większym stopniu samodyscypliny. Tyle jeśli chodzi o opis, ale mam jeszcze uwagę dotyczącą autorów. Nie do końca wiem, czy to wada, zaleta, czy po prostu ich cecha, ale są oni teoretykami. Nigdy nie robili biznesu samodzielnie, więc wszystkie informacje biznesowe, jakie pojawiają się w tej książce, pochodzą wyłącznie od innych ludzi, a autorzy po prostu je zredagowali i wydali. Może to i dobrze, bo pisząc takiego rodzaju książkę mogli nie mieć żadnej tezy przy jej rozpoczęciu i tym samym przedstawili sposób myślenia bogatych ludzi bez dodatkowych komentarzy i zbędnych uwag. A teraz do rzeczy. Książka została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i w pierwszym momencie pomyślałem, że to szmat czasu i trochę głupio ją będzie czytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pomyliłem się. Wcale nie było głupio, a wydaje mi się, że paradoksalnie jest ona jeszcze bardziej aktualna teraz niż w dziewięćdziesiątym szóstym. Czemu? Głównie przez media społecznościowe i wszechobecny konsumpcjonizm. Dzisiaj, przede wszystkim za sprawą internetu, jesteśmy otoczeni jednym wielkim banerem reklamowym, a to według autorów i ludzi bogatych powoduje kłopot, jeśli sami chcemy nad swoją zamożnością popracować.
Jak się okazuje, stare porzekadło naszych babć czy mam, to znaczy oszczędnością i pracą ludzie się bogacą, wcale nie jest głupie i bezużyteczne. Nie było takie w dziewięćdziesiątym szóstym i zdecydowanie nie jest takie w dwudziestym trzecim roku dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli wierzyć wypowiedziom bogatych ludzi, do których udało się dotrzeć autorom, a nie mam powodu, aby im nie wierzyć, to aby odnieść sukces finansowy należy nie być pozerem wydającym na ubrania, samochody, mieszkania czy domy i inne fajne rzeczy całego swojego dochodu, być oszczędnym, być rozsądnym i gospodarnym. I tyle. Każdy z tych elementów jest oczywiście wyjaśniony i dokładnie opisany i trzeba być ignorantem, żeby nie chcieć pojąć, że kupowanie rzeczy, na które nas nie stać, nie będzie nas prostą drogą prowadziło do niezależności finansowej. Żeby za bardzo nie spoilerować, to nakreślę wam w jednym zdaniu obraz schematycznego milionera, który ma łeb na karku i w rozsądny sposób zajął się swoimi finansami. Bogaty człowiek mieszka w mniejszym domu niż mógłby, gdyby tylko chciał. Jeździ zwykłym samochodem, czytaj nieluksusowym, a często kupionym jako używany. Ubiera się w zwykłych sklepach, omijając szerokim łukiem na przykład Hermesa czy Balenciagę, jest oszczędny, a zaoszczędzone pieniądze inwestuje, co zapewnia mu bezpieczeństwo i spokojne życie, a już na pewno bogaty człowiek swoimi pieniędzmi nie epatuje, bo uważa to za wieśniactwo. Trochę przydługie to zdanie, ale wydaje mi się, że w pełni oddaje sens tego, co wyniosłem z tej książki. I bardzo ją wam polecam, bo w świecie chaosu, jaki nas dzisiaj otacza, w świecie sztuczności, która jest obecna na każdym kanale social mediów i w końcu w świecie zdominowanym przez konsumpcjonizm, sekrety amerykańskich milionerów wydają się oazą normalności, do której warto dążyć, aby przynajmniej finanse nie utrudniały nam i tak trudnego już życia. Na tym kończę, życząc wam i sobie rozwagi finansowej, bo przynajmniej na to mamy spory wpływ. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.